Hejo kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem i trochę nietypowym, a mianowicie następne wyzwanko, którym będzie malowanie kosmetykami. Tutaj mam głównie cienie i jest też pomada. Cienie są w sypkie, ale też w kremie. Też jest kilka pomadek, błyszczyków, na przykład w tej paletce. I tak, po pierwsze nie musicie się martwić o te kosmetyki, bo to są dosyć stare kosmetyki, które mi, jak wiecie, ja mam bardzo wrażliwe oczy i ci, co są na, ze mną na bieżąco, to wiedzą, że nie, ma, nie mogłam się malować przez miesiąc, ponieważ miałam chore oczka i tak, dlatego zrobiłam porządki w kosmetykach i wszystkie takie starsze chcę, chcę się ich pozbyć, ale zanim to zrobię, to nagram ten film. <laughs> Tak, i e, dzisiaj trochę poeksperymentujemy sobie z tymi kosmetykami. Zro- mam nadzieję, że uda mi się zrobić trzy prace, każda inna i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Powiem wam, że teraz wybrałam sobie to. I nie wiem totalnie, jak mi pójdzie, bo znalazłam przepiękne zdjęcie kobitki na Pinterestie, ale nie dość, że będę robiła ją kosmetykami, to jeszcze ona jest ciemnoskóra, ma we włosach kwiaty i burzę loków, co też chyba nigdy nie rysowałam tak kręconych włosów. Nie mam pojęcia. Mam tu niby już szkic, ale nawet nie wiem, od czego zacząć. I nie wiem, czy dam radę po tym zrobić jeszcze trzecią pracę. Trzymajcie kciuki.
Dużo cierpliwości, bo to wychodzi kupa. Pa, pa. Dodam trochę pomarańczu. Tutaj, tutaj. Czemu muzyka mi nie gra? Chciałam się dowiedzieć. A, bo sama ją włączyła się. Kochani, tak to wyszło. Pamiętajcie, że miałam do dyspozycji tylko takie pacynki do makijażu i pędzelki, które przerobiłam. Poobcinałam. O, tu obcięłam i tu. I patyczki do uszu. O, i, i, a więc z precyzją to tutaj <laughs> mało wspólnego i w ogóle, ale efekt końcowy myślę, że jest bardzo ciekawy. I tutaj też się liczy zabawa, a bardzo fajnie, szczególnie te włosy się świetnie robiło. No, no to to tak wygląda. No, to inspiracja, oczywiście. Nie chciałam uzyskać fotopodobieństwa czy coś, tylko po prostu się inspirowałam.
No. Dajcie znać, który rysunek Wam się bardziej podobał. Czy ten, czy krajobraz. Yy, trzeci rysunek może yy, zrobię, zaraz Wam pokażę. Planowałam zrobić taką yy, biedronkę. Już Wam zaraz pokażę. O, taką biedronkę. Myślę, że to by było najprostsze. Ale to może zrobię na grupie. Jak pewnie niektórzy zauważyli, zaczęłam się tam częściej udzielać i w tygodniu nie pojawia się tylko jedna praca i oby tak dalej. A my widzimy się tutaj na kanale za tydzień w niedzielę o jedenastej. Pa!